Cześć wszystkim. Um, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o tym, jak minął mi pierwszy miesiąc po um, operacji. Um, resekcja żołądka um, została przeprowadzona u mnie dwunastego marca przez doktora Rafała Mulka i doktora Michała Grefta. E, tak jak powiedziałam, od tego czasu minęło troszkę ponad cztery, ponad cztery tygodnie. No i na pewno chciałam Wam właśnie dzisiaj opowiedzieć o tym, co było dla mnie, co jest tak naprawdę dla mnie łatwe, co jest dla mnie dużo e, trudniejsze i o takich małych moich zwycięstwach, a także o małych bądź większych um, porażkach. Um, na pewno pierwszych dwóch tygodni po operacji mocno się obawiałam, ze względu na to, że ja jestem osobą, która zawsze lubiła um, jeść. Nie dlatego, że musiałam, nie wiem, być mocno napełniona, ale dlatego, że po prostu jestem smakoszem, tak? Uwielbiam e, przeróżne smaki, uwielbiałam sama eksperymentować w kuchni. No i nagle się okazuje, że tak naprawdę, znaczy no nie nagle, ale że trzeba zmienić tak naprawdę całe swoje nawyki żywieniowe i na pewno dostosować pierwsze, pierwsze tygodnie do tego, co powinno się jeść. A w tym przypadku tak naprawdę są to właściwie same jogurty naturalne i tutaj um, moja pani dietetyk Kasia Walas mocno polecała mi, dalej zresztą poleca skyrę, czyli tak naprawdę te naturalne jogurty typu islandzkiego, ze względu na to, że one zawierają w sobie rzeczywiście dużo, um, dużo białka. E, no i tak jak wspomniałam, troszkę się tego e, bałam, no bo ta dieta jest bardzo mocno monotonna. Natomiast poszło o wiele, o wiele lepiej niż myślałam, że, że pójdzie. Nie brakowało mi jakichś, nie wiem, wybitnie wielkich um, smaków. E, jadłam przez pierwsze dwa tygodnie właśnie przede wszystkim te jogurty naturalne, um, zmiksowany serek wiejski. Um, no i bardzo często, gęsto musiałam sobie dodatkowo pomóc szejkiem proteinowym, a to ze względu na to, że przy nawet pięciu posiłkach dziennie o bardzo niewielkiej um, ilości, bo powiedzmy, nie wiem, siedemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu um, um, gram, nie byłam w stanie zjeść sześćdziesięciu, sześćdziesięciu gram um, białka, więc tego, czego nie zjadłam w jogurtach czy też w serku, e, rzeczywiście dopijałam sobie szejkiem proteinowym, żeby te sześćdziesiąt gram białka, który jest wymagane, spożyć. Um, jedyną trudnością tak naprawdę, na jaką, um, z jaką się spotkałam, to jest to, żeby jeść. Um, Po raz pierwszy w życiu mam tak, że absolutnie w ogóle nie czuję się głodna, tak? Nic mnie nie zasyca, um, nie nachodzą mnie myśli typu u, jestem głodna, pójdę do lodówki, otworzę i coś zjem. Um, do tego stopnia, że tak naprawdę musiałam zastosować metodę budzika, czyli w momencie, kiedy się budzę, jem i od tego czasu, co um, w zależności, która jest godzina, dwie i pół godziny czy co trzy godziny ustawiam sobie po prostu budzik w telefonie um, z wiadomością, że po prostu muszę zjeść, bo inaczej pewnie jakbym zaczęła, nie wiem, pracować, coś oglądać, czytać, ten czas by mi minął bardzo szybko i tego posiłku bym nie zjadła. To też jest coś, z czym zmagałam się czasami przed operacją, tak? Potrafiłam zjeść tylko lunch i super kolację i przy dwóch posiłkach naprawdę funkcjonowałam dobrze, co wszyscy tak naprawdę wiemy, że jest absolutnie wielkim, dużym błędem, tak? Powinniśmy jeść mało, a, a często. Także tak jak mówię, mi na pewno pomagały po prostu budziki nastawione w telefonie um, komórkowym. Um, na samym początku jedzenie nie było też bardzo przyjemną czynnością, ze względu na to, że tutaj pomiędzy piersiami um, przez pierwsze powiedzmy tam dwa trzy dni było tak, że gdzieś tam odczuwałam lekki, nawet nie tyle co ból, tylko miałam wrażenie, że ktoś mi po prostu przyciska mostek, tak? Um, czy po prostu, nie wiem, ktoś stawia nogę na mój, e, na mój mostek i do tego trzeba było się jakby na samym początku przyzwyczaić. Natomiast, tak jak powiedziałam, mniej więcej po dwóch, trzech dniach to całkowicie um, zniknęło. Um, przez ostatnie lekko ponad dwa tygodnie jem już rzeczy zmiksowane i tutaj tak naprawdę no przeróżne, przeróżne rzeczy wchodzą, wchodzą w grę, tak? Czy to zupy, które gdzieś tam gotuję na naturalnym um, koncentracie warzywnym, um, czy, czy właśnie, nie wiem, gotowane mięso, które później jest miksowane z warzywami z tej, e, z tej, z tej zupy. Um, dalej masa jogurtów, czy też sera białego, e, bądź serka, serka wiejskiego, czyli wszystko to, co jest, jak to ładnie nam mówią, miękkie i mokre. Ja wiem, że jestem w dosyć komfortowej sytuacji, czyli tak naprawdę jestem sama i gotuję sama, um, sama dla siebie. Nie muszę myśleć o tym, że coś dla siebie muszę przygotować i na przykład dla całej jeszcze um, rodziny, więc mi jest na pewno łatwo, tak, z przygotowywaniem um, sobie posiłków. Um, z tym, Czym mam trudności, to jest picie wody i to na pewno jest jedną wielką moją, moją porażką, o czym bardzo mocno uświadomił mi mój lekarz, doktor Mulek. Mieliśmy w tym tygodniu taki miesięczny check-up odnośnie tego, jak mi idzie, jak się czuję. Długo gdzieś tutaj rozmawialiśmy o tym, co jest ok, co też nie jest ok. Przy, przy konsultacji, którą miałam z doktorem przed um, operacją, moja waga wtedy wynosiła około stu, między sto, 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 nie pamiętam dokładnie, sto czterdzieści dwa z hakiem, prawie sto czterdzieści trzy kilo. Um, Na dzień dzisiejszy jest to um, około stu dwudziestu pięciu, no prawie stu dwudziestu sześciu kilogramów. No i dowiedziałam się, że tak naprawdę no jest to, jest to ok. Ja się cieszyłam ze spadku wagi, zwłaszcza kiedy zobaczyłam, że mam na samym początku li-, li-, liczby jeden, dwa. <laughs> To jest coś, czego nie widziałam przez ostatnie, nie wiem, osiem lat, więc dla mnie e, no na pewno był to dosyć wzruszający e, moment. Natomiast nie trwał on długo, tak? Bo przy rozmowie gdzieś okazało się, że super, ale na tym, na tym etapie um, powinno być powiedzmy około tam dwóch kilogramów e, więcej spadku. E, no i gdzieś tam zaczęliśmy też analizę tego, czym może to być spowodowa-, spowodowane. I tutaj dostałam, um, używając ładnych słów, reprymendę <laughs> e, odnośnie picia wody. E, i, i to jest na pewno moja największa mm, zmora i największa, nazwijmy to sobie, porażka. E, ze względu na to, że po prostu tej wody rzeczywiście nie spożywam tyle, ile, e, ile powinnam. Em, powinno być około dwóch litrów, a jak dopiję do litra, to jest, to przynajmniej było, um, było maksimum. No i okazuje się, że to absolutnie nie wspomaga, nawet utrudnia, tak? Także tutaj taka przestroga dla wszystkich, jeżeli mamy jakieś wytyczne odnośnie tego, ile czego jeść i ile czego pić, no to na pewno się do tego um, stosować, no bo później rzeczywiście może nie do końca będziemy zadowoleni z, z, wy-, z wyników. Na picie wody od zawsze jest powtarzane, że jest, że jest kluczowe. Tak jak mówię, ja, jest, ja generalnie jestem osobą, która potrafiła wypić, nie wiem, dwie, trzy kawy dziennie, bądź pięć. Um, i, i to było okej, tak? Czasami gdzieś tam wpadła jakaś puszka coli, co jest absolutnie całkowicie um, zabronione i nie powinniśmy w ogóle nawet chcieć więcej tego, a, tego pić, więc nagle to, że ktoś mi, mi jakby każe, taki sama sobie każe napić się dwa litry, dwóch litrów wody, no jest, jest rzeczą ciężką. Um, przez ostatni okres tych kilku dni um, udaje mi się dopić powiedzmy około litra osiemset, litra dziewięćset, um, ale to też tylko i wyłącznie ze względu na to, że <laughs> zainwestowałam w, w aplikację Waterminder, który, która rzeczywiście po prostu przypomina mi o tym, że wodę muszę pić. E, czyli przy zegarku dostaję em, jakby przypomnienie, że e, wody należy się napić i um, gdzieś tam mi zarówno brzęczy, jak i wyskakuje wiadomość na telefonie i właśnie tutaj na, na zegarku. I mi to bardzo pomaga, tak? Um, mam, mam butelki jednolitrowe, szklanka, która ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Wiem, że na cztery szklanki jest jedna, jest jedna butelka i powiedzmy, nie wiem, taką jedną szklankę staram się wypić, nie wiem, dwie szklanki powiedzmy w przeciągu półtorej, półtorej godziny czasami, tak? Czyli po prostu małymi tutaj gdzieś um, łyczkami. Um, no i póki co to się udaje, czyli tutaj jakby no pokazuje to, że ja jestem jedną z tych osób, które rzeczywiście rutyny musi się nauczyć i potrzebuje pomocy w tym, żeby takiej rutyny się nauczyć, tak? I tutaj, tak jak wspomniałam, przy jedzeniu pomagają mi na pewno budziki e, na samym początku, e, natomiast w tej chwili właśnie przy piciu, przy piciu wody jest to, um, jest to aplikacja. Um, I to są, to są, to są na pewno te rzeczy, z których, z których ja nie byłam jakoś mocno zadowolona, a teraz pomału staję się zadowolona. Natomiast na pewno tym, czym chciałam się podzielić, to było no, dla mnie chwila wielkiego gdzieś tam emocjonalnego pewnie wzruszenia, czyli jak udało mi się wrócić już z Polski do Irlandii, bo no, operację miałam dwunastego marca, czternastego marca zostały zamknięte granice, więc ciężko, ciężko było zorganizować tak naprawdę powrót tutaj do miejsca, w którym mieszkam i, i pracuję, i tak naprawdę za pomocą ambasady irlandzkiej udało nam się, udało mi się tak naprawdę zdobyć bilet i z akcją Wróć do domu, którą LOT zorganizował, ja tak naprawdę zabrałam się w drugą, w drugą, w drugą stronę i przyleciałam tutaj piątego, piątego kwietnia. Jedną z rzeczy pierwszych, które tak naprawdę zrobiłam, to jest rozpakowanie się, wiadomo, i tutaj um, zaczęłam gdzieś tam segregować rzeczy i wiedziałam, że część z tych ubrań już jest na mnie e, za duża, więc stwierdziłam też, że zobaczę tak naprawdę, jak sytuacja wygląda um, w szafie. I um, podzielę się tym zdjęciem na, um, na grupach, do których należę na pewno na, na Facebooku, um, na przykład na menu Chlorka. Um, ubrałam jedną bluzkę, którą miałam na sobie um, w lipcu, czyli przed swoim wypadkiem. E, I pamiętam, że tutaj miałyśmy z koleżankami zrobione zdjęcie, gdzie siedzę i jedna z moich koleżanek dodała to zdjęcie później właśnie na social media e, i otagowała mnie, natomiast ja po prostu wyglądałam tam tak strasznie, tak dużo większa od wszystkich wokół mnie, że gdzieś tam się odtagowałam, tak? Nie chciałam nawet, żeby ktokolwiek to e, oglądał, więc jak później tą samą bluzkę ubrałam po miesiącu po operacji tutaj w domu, gdzie z każdej strony mogłam się złapać i, i zobaczyć, że przede wszystkim mam szyję. E, no to z tą bluzką, jak ją ściągnęłam, usiadłam i mniej więcej płakałam przez dziesięć minut, tak? Um, nie dlatego, że jest nagle na mnie niedobra, <laughs> tylko właśnie dlatego, że jest na mnie niedobra, tak? I że jest na mnie za duża. Um, także widać po prostu pomału efekty um, tej decyzji, którą podjęłam. Jeżeli kiedykolwiek miałam jakiekolwiek wątpliwości odnośnie tego, czy powinnam była to robić, czy też nie, bo jest to jednak wielka ingerencja w nasze, w nasze ciało. Tak, takie momenty na pewno uzmysławiają, że jak najbardziej była to podjęta decyzja słuszna. Um, jeżeli kiedykolwiek ktokolwiek zapyta mnie o zdanie, czy powinien, czy też nie, to tylko bazując na mnie samej, tak, na moim krótkim, bo, bo krótkim doświadczeniu, tak czy siak będę mówiła, że na pewno jest to decyzja słuszna i zawsze powinniśmy robić wszystko to, co doprowadzi do tego, że będziemy zdrowi i będziemy czuć się dobrze. To tyle na razie. Na pewno odezwę się um, przy kolejnym e, etapie, powiedzmy, jedzeniowym. Pozdrawiam.